Że wybuchnie wojna na zachodnim Pacyfiku.
Ale Jacku, ja tego nie rozumiem.
I ona zmieni świat.
Dlaczego się obawiasz? To chyba dobrze, że wreszcie jakaś wielka wojna będzie się toczyła nie w Polsce, nie w Europie, tylko właśnie na dalekim Pacyfiku. Co nas to interesuje, można powiedzieć?
Piotrze, jeżeli wybuchnie wojna na Pacyfiku między Chinami a Stanami Zjednoczonymi, to będzie wojna, jakiej nie widzieliśmy od 1945 roku. I to będzie wojna o największych skutkach ekonomicznych w historii ludzkości. Dwa największe mocarstwa w historii świata zderzą się. Ani w II wojnie światowej tak nie było, ani w pierwszej, bo tam nie zderzały się dwa największe mocarstwa, tylko w jednym obozie były dwa najbardziej mocarstwa, w alianckim, tak? I na dodatek, ja wiem, że to niby daleko, tak? No ale miejmy w tym momencie miejmy jednak lepiej potężne siły zbrojne, które gdyby Rosjanom przyszły głupie pomysły poprawiać uchwyt na zachodnich limitrofach, żebyśmy tutaj mieli coś do powiedzenia. W tym, w kompleksie rozpoznawczo-uderzeniowym, którego absolutnie nie mamy, czyli jeżeli Rosjanie zaczynają strzelać nam w elektrociepłownię, to my też im strzelamy.
Ale czyli rozumiem, że chodzi o to, że...
Nie tak jak Ukraińcy, którzy nie mogą, a Amerykanie im zabraniają, tak? Rozumiesz? Rosjanie strzelają bezkarnie właściwie sobie do systemów infrastruktury krytycznej Ukrainy, a ci nic nie mogą oddawać, bo nie mają czym, Amerykanie im tego nie dają. Musimy mieć własne tego rodzaju. I najlepiej jeszcze z Ukraińcami się dogadać, żeby wspólne mieć plany uderzeń, jakby coś. I to doprowadzi nas do sojuszu wojskowego z Ukrainą prawdopodobnie. No dobra, ale już Bartosiak to powiedział, będzie totalny hejt w internecie, że za daleko idę. Ja tylko używam logicznych tych. Za kilka lat zobaczymy. Zobaczycie Państwo.
Dobrze, ale wyjaśnij to mi, bo...